Ten rok jest szczególnie maryjny, choć formalnie nie został ogłoszony jako maryjny, ale te rocznice, te wydarzenia kierują nasz wzrok ku Matce Bożej.
Modlitwa okazuje się potężniejsza od pocisków, a wiara od dywizji. Bóg ma niesamowite plany dla każdego z nas. Odnajdźmy na pielgrzymce naszej codzienności Jezusa i zróbmy wszystko, cokolwiek On nam powie. Matko łaski Bożej, módl się za nami.
Módl się za nami.
Zobacz, Matko Boska, tu jest polskie Loretto. To jest twój domek, taki jak w Nazarecie. Tu jest nasze święte Loretto i twoje, z twymi córami, co mają na imię Loretanki.
Nie byłoby tego pięknego sanktuarium, gdyby nie jakaś taka prorocza wizja księdza Ignacego Kłopotowskiego. Kapłan, który poczuł się wdzięczny Bogu za dar kapłaństwa.